45-lecie pracy naukowej i 70-lecie urodzin 20 października obchodził profesor Zbigniew Maciąg. Jeden ze współzałożycieli Krakowskiej Akademii imienia Andrzeja Frycza Modrzewskiego, radca prawny, konstytucjonalista, politolog i niemcoznawca, swój jubileusz obchodził podczas konferencji naukowej pod tytułem Państwo demokratyczne, prawne i socjalne, społeczeństwo, polityka i gospodarka. Wykład zatytułowany Charakter normatywny Konstytucji Piątej Republiki Francuskiej wygłosił profesor Adam Jamróz.
Chodzi oczywiście o inny model państwa prawnego, a może i, no to są dalsze wnioski już na inny wykład, swoisty model demokracji, swoistą rolę organów najwyższych sądowniczych. Są zresztą koncepcje, którą twierdzą, że taka ma być przyszła demokracja. Mówię oczywiście o tej zachodniej, najwyżej rozwiniętej. Rzecz jasna, jeśli inne czynniki globalne tego nie zakłócą.
Na jubileusz przybyło wielu wybitnych prawników, sędziów, konstytucjonalistów, przyjaciół profesora Maciąga, którzy chętnie wspominali wspólnie przeżyte lata.
Poznałem profesora Maciąga w roku 84. Wtedy trudno powiedzieć, że profesor mnie poznał, bo ja byłem studentem, on był wykładowcą. I w takich relacjach no, wiedziałem, że profesor Maciąg to jest osoba, która się specjalizuje w prawie konstytucyjnym, zajmuje się kwestiami głównie ustroju Niemiec i tak dalej. Ponieważ bardzo mnie interesowała ta tematyka, więc przyglądałem się temu, jak profesor Maciąg pracuje na uczelni. Kolegą jego zostałem tak naprawdę w roku 87, kiedy zacząłem pracować w Katedrze Prawa Konstytucyjnego. No i wtedy, można powiedzieć, rozpoczęła się nasza współpraca zawodowa.
Poznaliśmy się jakieś 20 lat temu na zjeździe Katedr Prawa Konstytucyjnego i tak nieraz bywa, że przyjaźnie, tak jak miłość, jest od pierwszego wejrzenia i to tak samo nam się ułożyło. Znamy się już, właśnie mówię, tyle lat. Współpracowaliśmy ze sobą na różnego rodzaju forach, konferencjach, zjazdach, ale także i naukowo, publikacje, recenzje i tak dalej.
Zawsze każde spotkanie było sympatyczne, dyskutowaliśmy o różnych sprawach i bardzo się cieszyłem, że odnosi sukcesy, że stworzył czy współstworzył wspaniałą szkołę, że nie tylko ma publikacje, ale również potrafi coś po sobie zostawić trwałego tutaj w Krakowie.
Jubilata znam bardzo dawno, bo razem żeśmy rozpoczynali pracę naukową w Zakładzie Prawa Państwowego Uniwersytetu Jagiellońskiego i zawsze Zbyszka podziwiałem z trzech przyczyn. Po pierwsze, on jest ciągle młodym człowiekiem, bardzo żywotnym. Ludzie nieraz się starzeją, przynajmniej jakoś psychicznie.
On zawsze tą dynamikę posiadał. Po drugie, ja byłem bardzo zaskoczony po przemianach ustrojowych, że on ma taką smykałkę do biznesu, że włączył się w tworzenie uczelni, bo ja go raczej postrzegałem jako naukowca. Owszem, działał w ruchu młodzieżowym, był organizatorem, ale nigdy nie sądziłem, że on stanie się współtwórcą jednej z największych uczelni niepublicznych. No i wreszcie trzecia kwestia. Sama idea uczelni niepublicznych z trudem się przebijała do opinii publicznej, bo z jednej strony wszyscy zgadzali się z tym, że same uczelnie publiczne nie udźwigną ciężaru, a z drugiej strony jakby <clears throat> było takie <clears throat> domniemanie, że nauka to raczej coś państwowego, coś elitarnego, że wprowadzenie wątku biznesowego, a tak to było postrzegane, do szkolnictwa wyższego tworzy również pewne zagrożenia. Ale tym bardziej się cieszę, że w tym okresie mogłem z nim współdziałać.
Ja studiowałem równolegle z jubilatem. Ja studiowałem kursem czteroletnim, a on pięcioletnim, w związku z czym skończyliśmy studia równocześnie. Wcześniej nie znaliśmy się. Poznaliśmy się na aplikacji sądowej pozaetatowej, wtedy była taka forma aplikacji, czyli nasza znajomość datuje się na czas początku pracy naukowej i jego, i mojej w 1969 roku, właśnie na aplikacji sądowej. Później nie mieliśmy kontaktów. Ja zajmowałem się inną dyscypliną, się zajmowałem kryminalistyką, głównie także kryminologią. Odszedłem z Uniwersytetu Jagiellońskiego, bo dostałem po habilitacji katedrę w Katowicach, potem wędrowałem jeszcze tam gdzieś przez KUL do Krakowa. W międzyczasie byłem też długo za granicą. Kiedy wróciłem po 4 latach nieobecności w Polsce, wróciłem do Polski, zaproponował mi profesor Majchrowski najpierw może nie pracę, tylko deklarację pracy w tworzącej się wyższej szkole. No i potem tak się złożyło, że rzeczywiście po latach spotkaliśmy się z panem profesorem Maciągiem. On był rektorem, który przyjmował mnie do pracy w Krakowskiej Akademii. No to był pewnie rok 2002 albo trzeci. Także od tej pory współpracujemy z sobą już na gruncie Krakowskiej Akademii.
That's a relationship between the University of Bochum and the Jagiellońska University in Krakow. It was in 1984. I was the first time, no, before Professor Maciąg, in this time Dr. Maciąg was in Bochum, and we learned him there, and we were friends. Professor Maciąg lectured rather often in Bochum, constitutional law, Comparative constitutional law, and I was here. At first I was here and hold seminars, and for me it was very interesting. In the first 10 years I could hold seminars in German. And afterwards, a new generation in Poland, and English became more often, more better. The English pupils learned the English better than I learned it in school in my time. <laughs> And I hold here in this time then seminars in English, and afterwards I have been here in some conferences. We talked just about this.
Dzięki życzliwości pana profesora Maciąga tutaj w murach Akademii Frycza Modrzewskiego miała miejsce taka sytuacja związana z realizacją programu Wybory lubią to, która była adresowana do młodzieży z ostatnich z ostatnich klas szkół średnich. I to było bodajże 20 lutego tego roku, kiedy tutaj przyjechała młodzież z kilku szkół województwa małopolskiego oraz z samego Krakowa. No ale właśnie ta życzliwość, ta pomoc, ten sympatyczny bardzo stosunek do takiej idei, udział w tym spotkaniu, to oddaje właśnie całą osobę pana profesora. Miłego, sympatycznego, koleżeńskiego, no i co najważniejsze, znakomitego naukowca.
Ciepły, serdeczny, pracowity, a zdolny i chętny do współdziałania zawsze i wszędzie. Bardzo kompetentny w swoim zakresie zainteresowań. Od zawsze go czytam, od zawsze go powołuję w swoich pracach. Robię to z przyjemnością, dlatego że myśli, a tezy jego prac, nawet tych starszych prac, pozostają aktualne. Zajmował się demokratycznym państwem prawnym. Byłem przez 4 lata swego czasu członkiem Rady Głównej Szkolnictwa Wyższego. Zbyszek bardzo intensywnie pracował na rzecz, no, że tak powiem, wykreowania nowego prawa w szkolnictwie wyższym. Jego wiedza, jego doświadczenie było bardzo przydatne, a w czasie tej czteroletniej kadencji pojawiało się naprawdę dużo problemów, no właśnie na styku państwo, prawda, czy prawo państwowe i szkolnictwo niepubliczne, więc bardzo chętnie konsultowałem.
Podczas uroczystości wręczono profesorowi Maciągowi jubileuszową księgę pod redakcją profesora Mariana Grzybowskiego i profesora Piotra Tulei.
Urodziła się taka koncepcja, żeby były jedne studia konstytucyjne, drugie historyczno-prawne i porównawcze ustrojowe, gdzie głównie też znalazły się prace pisane za granicą.
Trzecie to studia prawne, czyli przedstawicieli innych dyscyplin chcących złożyć uszanowanie jubilatowi, no i prace nieprawników w czwartym, najgrubszym zresztą tomie. Zdecydowaliśmy, że będzie osobny tomik o samym jubilacie, no, który przedstawi jego drogę życiową, osiągnięcia, wypowiedzi na jego temat. Mówiono tu już, że to nie ostatni jubileusz. W imieniu komitetu, który się zorganizował, a jak się zorganizował, to musi uzasadnić rację swego istnienia. W Polsce jest sporo takich instytucji, które się zorganizowały i istnieją, choć nikt nie pyta o ich rację. Wobec tego nasz komitet redakcyjny jest gotów do podjęcia dalszych wyzwań. W stulecie urodzin jubilata w roku 2044 data nie jest przypadkowo, proszę sięgnąć do romantyzmu. A imię jego 44. Będzie jubileusz stulecia urodzin jubilata i 75-lecia pracy naukowej jubilata. Już od dziś można składać do księgi jubileuszowej swoje kontrybucje.
Nie mogę pojąć, pomóż mi i powiedz, czemu słońce lśni tak radośnie, tak
Muzycznie jubileusz uświetnił występ sopranistki Magdaleny Pilarz-Bobrowskiej. Po oficjalnej części spotkania przyszedł czas na życzenia dla jubilata.
Z tej okazji chciałbym jubilatowi życzyć wielu dalszych sukcesów, wielu lat w zdrowiu, wszelkiej pomyślności. Ad plurimos annos.
Dziś taka jasno, a powinno być ciemno, a już wiem, to świat dziś prosi.
I wish him the best of all.
I ja mu po prostu życzę wszystkiego najlepszego. Musiałbym to wszystko uszczegółowić, ale jeśli ja to mówię, a znamy się tyle lat, to po pierwsze profesor w to wierzy i wie, że wszystko się w tym mieści.
Ciebie żyć, odkąd ciebie znam, przykułeś mnie, związałem.
W naszym wieku życzy się zdrowia przede wszystkim, ale poza tym sukcesów, żeby to wszystko dalej się rozwijało tak dobrze jak do tej pory, żeby był dalej lubiany, szanowany i żeby cały czas był z nami w środowisku konstytucjonalistów.
Jubilat to już chyba jest bardzo spełniony, bo tak jak się kiedyś mówiło, że mężczyzna powinien wybudować dom, to on też wybudował olbrzymią akademię. To chyba tylko życzyć tego, żeby miał na tyle sił, żeby dalej tak funkcjonować, jak funkcjonuje.
To dzisiejsze spotkanie, no to był prawdziwy, prawdziwy benefis, tyle ciepłych słów.
I takich zasłużonych, także czuło się, że to nie były rzeczy sztuczne, że to nie były rzeczy kurtuazyjne, że one się należały Zbyszkowi, bo rzadko się zdarza, żeby ktoś i w nauce, i w organizacji szkolnictwa wyższego takie sukcesy osiągnął. Także cieszę się razem z nim, z jego rodziną i jestem przekonany, że to nie jest ostatnie słowo, które w nauce powiedział.